Tyle mamy w swoim życiu pragnień, głębokich tęsknot, ale ciągle trudno nam uwierzyć, że one wszystkie mogą się spełnić w osobie Jezusa. On jest w stanie zaspokoić wszystkie nasze tęsknoty i pragnienia. My jednak wciąż się upieramy przy własnej wizji ich zaspokojenia. Nie chcemy przyjąć do wiadomości, że spełnienie, którego tak bardzo potrzebujemy, może dokonać się inaczej niż myślimy. Warto zauważyć stereotypy, w których się poruszamy. Bez zerwania z nimi rzeczywistość nigdy, nigdy nas nie zaskoczy czymś niezrozumiałym. Choć mam takie możliwości, bardzo tego pragnę. Bez tego nie zaskoczy nas nawet Bóg, który czeka na nas z taką możliwością. Dzisiaj pomyśl o 5 osobach, które potrzebują Twojej modlitwy. Gorąco pomódl się za nie.